Cześć, z tej strony Łukasz, a to jest Biblia Kryptowalut. Słuchajcie, dzisiaj powiemy sobie o tym, no pewnie na ten też filmik czekaliście, dlaczego takie były spadki na giełdzie, teraz to widocznie odbiło, ale co się w ogóle stało, co się za tym kryje, czemu tak było, czemu tak miało być. Ja też troszkę z tym filmem się, wiecie, wstrzymywałem, bo wolałem sobie na chłodno wszystko posprawdzać, przemyśleć, wszystko takie zrobić, wiecie, fajny research z wielu, z wielu źródeł, a nie się po prostu porywać z motyką na słońce, żeby też jak najszybciej ten materiał wypuścić, no bo to przecież nie o to chodzi. Były duże spadki na, na Bitcoinie, jak pewnie wiecie, ponad dziesięć procent on spadł w przeciągu ostatnich kilku dni. To jak sobie zobaczymy, zaczął on już tak naprawdę spadać dziewiętnastego września, czyli cztery dni temu. Było już fajnie czterdzieści osiem tysięcy dolarów, aż tutaj spadł, spadł, spadł. No, powiedzmy sobie do ilu? Do trzydziestu dziewięciu tysięcy dziewięćset, gdzie tutaj linia, linia wsparcia go, go zatrzymała. Teraz on sobie znowu idzie w górę. No i nie wiadomo, czy to jest taka chwilowa korekta, żeby znowu mógł paść w dół, czy teraz już faktycznie odbił i, i pójdziemy sobie w górę. Tak jak mówiłem, jakby zebrałem materiał chyba zewsząd, bo teraz jest też dużo pytań w związku z tą chińską spółką Evergrande, czy to przez nią, czy to nie przez nią. No, tak naprawdę według mnie złożyło się tutaj kilka czynników takiej analizy fundamentalnej ze świata, newsów, ale też technicznej, bo w tym filmiku wam postaram się wszystko jakby wytłumaczyć i też jakby pokazać jaki mój punkt widzenia, co ja o tym tak naprawdę sądzę, gdzie jesteśmy na, na rynku i jaka będzie jakby nasza taka, no, przyszłość, tak? Więc, więc zaczynajmy. I słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, to jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi jakby nowinkami ze świata kryptowalut, nie tylko ze mną, ale jakby Twitter jest takim głównym medium, dzięki któremu jakby możemy się pierwsi często dowiedzieć o nowinkach w świecie krypto, gdzie jest Robert Gryn, Charles Hoskinson, czyli twórca Cardano i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam was do sobie założenia konta, do tego, żeby mnie śledzić tutaj na bieżąco. Łukasz Michałek, polecam. Oraz teraz dużo osób mówi o tym, że BitBay zmienił właściciela, że już jakby nie czują się pewnie na nim. Jest fajna giełda, też również polska, bitclout kropka p l. Możemy kupić swoje krypto blikiem. Wszystko jest naprawdę mega, mega prostsze. Dostajemy dwadzieścia złotych po wydaniu w kantorze trzysta pięćdziesiąt złotych, także to też jest bardzo fajne. Link daję wam w opisie. Dla tych, którzy nie są w temacie, to jeszcze tylko dopowiem, że notowania Bitcoina w zeszły wtorek jakby kontynuowały bardzo, bardzo mocne spadki. No i to w zasadzie mówiło się, to jest, że to jest przez to, że reaguje on na takie niepokojące notowania rynkowe ze względu na to, co się dzieje w Chinach. I co prawda giełdy w trakcie wczorajszej sesji notowały już tylko kosmetyczne spadki i mimo wszystko Bitcoin został pociągnięty, no tak jak mówiłem tutaj, do testu jakby czterdziesto, czterdziesto Do testu tej linii czterdziestotysięcznej, tu jest teraz takie nasze najmocniejsze wsparcie. Oraz poniżej, zostało, to jest ciekawe, poniżej linii E M A dwieście. Jak tutaj widzicie, tu jest nasza linia E M A, to jest też bardzo, bardzo dobry i popularny wskaźnik. Był on przez jakiś czas od lipca, jakby byliśmy nad nim, a tutaj jakby widzimy podczas tego spadku spadliśmy pod ten wskaźnik. Co ciekawe, wskaźnik R S I, który jest, który jest również takim jednym z pu-, z popularniejszych, jest on na linii pod dwudziestoma, co może wskazywać na to, że znowu czekają nas jakieś wzrosty, że to nie jest tylko korekta, ale możemy spodziewać się jakichś wzrostów teraz. I tak również jak widzimy, tu sobie tylko zamknę, że wskaźnik M A C D jakby również chciał zakręcać. No, może to być faktycznie dobre z punktu widzenia analizy technicznej, ale tak jak mówiłem, no ja bym się jeszcze wstrzymał przynajmniej do końca, do końca tego miesiąca, poczekał na zamknięcie weekly. Damy tutaj sobie na, na tydzień. No właśnie, bo już tutaj w weekly tak to ciekawie nie wygląda. Według, według R S I idziemy na dno, więc ja bym jeszcze tutaj nic nie mówił, yy, po prostu poczekał, aż, aż ta linia miesięcz-, yy, tygodniowa i, i miesięczna nam się zamknie. Gdy będziemy coś mogli powiedzieć, yy, więcej. Więc dobra, yy, idźmy dalej, zobaczmy sobie Ethereum, bo Ethereum, no w zasadzie tak samo jak Bitcoin, też sobie poszybowało ładnie, ładnie w dół. Przed spadkiem trzy tysiące sześćset, no w takim najgorszym razie było dwa dwa siedemset. Ostatecznie jednak teraz mamy znowu poziom fajny trzy tysiące, trzy tysiące sto. Odbiło sobie, zrobiliśmy plus pięć procent. No, co nie zmienia faktu, że jednak wyłamało to naszą taką fajną linię, linię supportu, która była jakby na trzech tysiącach dolarów. Tutaj widzimy, że ona została broniona parę razy w przeszłości. Widzicie tutaj trzysta, trzy dwieście, znowu jak spadek trzy dwieście, trzy dwieście w perspektywie jednego miesiąca. Aż nagle była kolejna jakby test, y, test linii, linii wsparcia, co jednak zostało zbite i spadliśmy aż do dwóch tysięcy siedmiuset dolarów. I teraz zdaniem części analityków, którzy jakby, których wypowiedzi ostatnio czytałem, może to wywołać dalsze, dalsze spadki, może być nawet aż w kierunku spadków, które były w lipcu i sierpniu, czyli tam tysiąc osiemset, tysiąc siedemset dolarów za sztukę Ethereum, ale jednak, co jest na nasz plus, innego zdania jest Mike Novogratz, czyli to jest dyrektor generalny Galaxy Investments Partners, którego jakby firma koncentruje się na inwestycjach w kryptowaluty.
I w najnowszym wywiadzie dla C N B C, który oglądałem, przyznał on, że tak długo jak Bitcoin utrzyma te czterdzieści tysięcy dolarów, a E T H dwa tysiące osiemset, czyli no Bitcoin przetestował ten, tą linię wsparcia i faktycznie utrzymał ją, to jakby te spadki będą dla niego jedynie taką zdrową korektą i okazją do kupna na dołku. Stwierdził, że rynek stał się trochę zbyt wzrostowy ostatnimi czasy, no wiadomo, było naprawdę dużo wzrostów i głównym powodem teraz tych spadków są wiadomości z Chin, a tak długo jak Bitcoin jakby utrzyma tą granicę właśnie tych czterystu tysięcy dolarów, on mówi, że nie ma obaw i jedyne to są okazje do dalszych inwestycji na dołku oraz do uśredniania ceny. Tak więc mamy tutaj dwie jak, no, mocno kontrastujące ze sobą opinie ekspertów. Co ja bym zrobił według mnie? Na pewno poczekałbym do końca tego miesiąca, zobaczył, jak się zamknie nasze weekly, jak się zamknie nasza jakby świeca miesięczna. Na tej podstawie starał się coś wy-, wywnioskować. No jest teraz taki trudny okres dla nas, bo jak wiemy, no nie wiemy, czy mamy ten double top, czy, czy nie mamy tego double topa. Tutaj sobie weźmiemy, tutaj sobie weźmiemy na, na cały rok. No widzicie, tu jest jakby nasz jeden top, drugi top. I niektórzy mówią, że już to jakby jest koniec hossy, zaczniemy spadać. Możliwe, że tak, ale to dowiemy się pewnie pod koniec tego roku, jak jest naprawdę. Teraz to jest takie wróżenie z fusów. Dobrą, no, dobrą, niedobrą informacją jest to, że faktycznie ten spadek według mnie również był głównie przez Evergrande'a. I co ciekawe, również Bitcoin i Ethereum nie były jedynymi kryptowalutami z gwałtownym takim spadkiem cen, bo jak wiemy, no, Bitcoin pociągnął za sobą fale, fale, fale innych kryptowalut i chyba dwadzieścia dziewięć z trzydziestu największych krypto według kapitalizacji rynkowej również wyraźnie się osuwały w większe czy też mniejsze spadki. I teraz jak zobaczymy sobie na Fear and Greed Index, czyli na taki indeks, który jakby mówi nam, jakie są nastroje na rynku, tutaj widzimy, że jest Extreme Fear, czyli bardzo, bardzo mocny strach. Inwestorzy nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, co przyniesie jutro tak naprawdę. I no, jest teraz duża, duża niepewność na rynku, co może poskutkować jeszcze, jeszcze większymi właśnie obniżką, obniżką cen. Według mnie możemy nawet pofrunąć do trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów. Tak bym nawet obstawiał, że to jest lekka teraz korekta z tego trendu spadkowego i możemy jeszcze posunąć się troszkę niżej, no ale wiadomo, okaże się, okaże się, że tak powiem, w praniu. Społeczność jednak w takim podejściu bardziej pozytywnym wspiera mocno influencer Lark Davis, który twierdzi, że ostatni kwartał zarówno dwa tysiące trzynastego, jak i dwa tysiące siedemnastego roku przyniosły takie rajdy o ponad trzysta procent i spekulował on, że potencjalna akceptacja funduszu Bitcoin E T F w U S A może znowu nam zapewnić podobne ceny, podobne wzrosty. Także To jest też na pewno, na pewno na plus. I teraz tak, póki co nie ma jakoś bezpośredniego związku pomiędzy Evergrande a światem krypto. Wydaje mi się, że jest to przypadek jakiejś powszechnej niechęci do ryzyka z inwestorami uciekającymi z rynku z obawy na właśnie kolejne spadki. Ci, co jeszcze nie wiedzą, to chociaż już pewnie jak też oglądacie inne kryptofilmiki, to macie o tym pojęcie. Wielki inwestor, chyba drugi co największy, tak, chiński gigant nie-, nieruchomości stoi na skraju upadku. Prawdopodobnie właśnie upadnie. Jest to taki bardzo, bardzo duża, duża spółka chińska, przez co właśnie przerzuciło się to na też na strach taki bardziej krypto, kryptowalutowy. Ale też trzeba pamiętać, że te finansowe fale uderzeniowe mają tendencję do szybkiego uderzenia w rynki właśnie kryptowalut, a to jest częściowo dlatego, że handel jest dostępny całą dobę właśnie na krypto. Bo na normalnym forexie, na normalnych akcjach to jest tam chyba do dwudziestej drugiej, przez co jakby też to jest wszystko opóźnione. W krypto jest wszystko bardzo, bardzo dynamiczne, bo handel jest dostępny całą dobę i inwestorzy mogą kupować i sprzedawać swoją krypto wszędzie na wielu globalnych giełdach i tak po prostu jest. Przez co właśnie ten impuls, żeby sprzedawać, jak jest jakiś nowy news, jest jeszcze większy. I jak dobrze wszyscy wiemy, kryptowaluty są ogólnie utrzymywane jako inwestycje spekulacyjne i to jest właśnie większość w stosunku do mniejszości, która inwestuje ze względu na przesłanki takie fundamentalne, takie bardziej, jeżeli chodzi o, o newsy. Teraz traderzy mają tendencję według mnie do kupowania i sprzedawania na podstawie sygnałów, tam wiecie, momentum i tak dalej. I używają tego instrumentów takich pochodnych, aby zyskać ekspozycję i mają nieograniczoną możliwość, aby szybko wycofać się przy pierwszych kłopotach. I Stefan Quelle, taki dyrektor generalny F R N T Financial, to jest taka firma, która zajmuje się instrumentami pochodnymi na kryptowaluty, z Toronto oni są. Ona wypowiedziała się ostatnio, tutaj mamy, że kiedy chińska giełda zostanie zamknięta, wiele osób może sprzedać swoje kryptowaluty, aby zebrać gotówkę. Ponieważ zaobserwowali oni korelację kryptowalut z dużą jakby nerwowością na rynkach podczas takich właśnie wyprzedaży, podczas tego, gdzie wszystko idzie w dół. I emitenci stablecoinów mogą też napotkać problemy, jeśli chiński rynek papierów komercyjnych zacznie się chwiać, bo Tether, jak wiemy U S D T Tether to jest kryptowaluta z tokenami emitowanymi przez Tether Limited, która jest kontrolowana przez właścicieli Bitfinexa. I emitent Tethera, czyli, czyli po prostu największego stablecoina na świecie, powiedział w zeszłym tygodniu, że nie posiada on żadnych papierów wartościowych wyemitowanych przez Evergrande, ale no nie jest to uspokajające dla niektórych analityków kryptowalut, którzy jakby zwracają uwagę, że Evergrande to trzysta miliardów dolarów długu, rozłożonego na wiele banków oraz instytucji finansowych. Także jego niewypłacalność z kolei może rozlać się naprawdę na cały chiński rynek, a przy okazji również na rezerwy stablecoinów, prowadząc do naprawdę fatalnych skutków, które właśnie mogą się na wszystkich rynkach odbić. I teraz tak, to jest to, co ja również jakby nie rozumiałem tego, bo wielu z was zapyta, jakim cudem upadek tam jakiejś firmy w Chinach, jak to się stanie, jakby czemu to tak mocno jakby potrafi wpłynąć na rynek kryptowalut i jak to jest w ogóle możliwe. I gdyby była to zwykła tam mało znacząca firma, to faktycznie wątpliwości byłyby jak najbardziej dosadne i zrozumiałe. Jednak Evergrande to naprawdę jest prawdziwy gigant i właśnie dlatego tak wiele osób obwinia sytuację firmy za spadki na rynku. To tak samo jakby Amazon dostał jakiegoś tam, wiecie, dużego krachu, Amazon, potężny gigant w świecie, w świecie e-commerce na, na giełdzie i dlatego wtedy również by się to pewnie jakoś przeniosło na, na kryptowaluty. I szacuje się, że pośrednio od Evergrande zależy ponad, ponad trzy przecinek osiem milionów miejsc pracy. trzy i pół miliona ponad miejsc pracy to jest masakra. I w samych Chinach firma zarządza około tysiąc trzysta projektami jakichś tam osiedli, budynków dewe-, do-, deweloperskich w dwustu trzydziestu miastach. Jednak jej działalność jest znacznie szersza, bo inwestuje też w pojazdy elektryczne, zajmuje się sprzedażą żywności, wody, ma park rozrywki, nawet swój drużynę, nawet swoją mają piłkarską. I według magazynu Fortune jest to dziś sto dwudziesta druga największa firma świata i naprawdę to jest właśnie wszystko dlatego. I tutaj mamy nowy news. Bank of China, czyli Ludowy Bank Chin, wpompował w środę do swojego systemu bankowego sto dwadzieścia miliardów juanów, czyli no około tam dziewiętnastu miliardów dolarów, po tym jak w poniedziałek obawy o tym, że może jednak Evergrande mieć bankructwo. I w uspokojeniu nastrojów inwestorów pomogło też zapewnienie ze strony zadłużonego na równowartość trzystu miliardów dolarów Evergrande, że należne w czwartek odsetki od obligacji zostaną w pełni wypłacone krajowym wierzycielom. Jednak nie jest dokładnie jeszcze wiadome, kiedy zostaną wypłacone odsetki dla zagranicznych inwestorów warte, warte osiemdziesiąt trzy miliony dolarów. Chociaż tutaj teoretycznie jest no, nieco więcej czasu. I jednocześnie nie wiadomo, co z wykupem samych obligacji. Tego typu interwencje państwa powinny pozwolić chronić taki wzrost gospodarczy przed wypływem nie tylko zaostrzenia przepisów, ale i też nowej fali zachorowań na nasz COVID, żeby tutaj mi nic z filmikiem nie zrobili. Przy jednoczesnym utrzymaniu polityki zapobiegania bańkom na rynkach aktywów, w tym też na głównym rynku nieruchomości. I oparty na chińskich akcjach notowanych w Hongkongu indeks Hang Seng China Enterprises spadł w poniedziałek najbardziej od dwóch miesięcy, A przyczyną tego tąpnięcia było niespłacenie tego dnia przez Evergrande odsetek należnych co najmniej dwóch bankom oraz brak deklaracji władz, że mogą spółce uniknąć niekontrolowanej upaści. I to wszystko przełożyło się na to, że już we wtorek i w środę indeksy odrabiały straty, w czym pomogły, w czym pomogły zapewnienia analityków, że problemy Evergrande nie doprowadzą do załamania. I mimo wszystko taki przepływ płynności nie jest ograniczony i prędzej czy później firma albo wstanie na nogi, albo upadnie, co wywoła ogromną lawinę na światowych rynkach. O, tutaj właśnie, tutaj właśnie mamy to, o czym, to, o czym mówiłem. I generalnie taka sytuacja płynnościowa giganta pogorszała się już od jakiegoś czasu. Deweloper, wiecie, tam stosował przedsprzedaż na szeroką skalę oraz udzielał więcej, większej ilości rabatów oraz wyższych rabatów, aby po prostu utrzymać przepływ gotówki na potrzeby regulacji bieżących wydatków. Też wtedy po prostu sprzedawali więcej mieszkań, bo były one tańsze. I ponad półtora miliona osób złożyło wkłady na nowe nieruchomości, których budowa wciąż jeszcze się nie rozpoczęła. I zobowiązania Evergrande przekraczają trzysta miliardów dolarów, a kierownictwo firmy sugeruje, że wkrótce nie będzie ona w stanie regulować swoich zobowiązań. I obligacje tego dewelopera posiadają w portfelach inwestorzy z całego świata. To tam nie jest tylko, że Chińczycy, ale tylko naprawdę jest dużo inwestorów z całego, z całego świata. Tak więc jest to możliwe, że firma i związana z nią panika wpłynęła jednak na inwestorów z rynku krypto, ale szczerze, no wątpię w to, aby to miało jakieś długofalowe konsekwencje, chociażby patrząc na aktualny stan rynku. I teraz jak mówiłem, jak sobie jeszcze raz spojrzymy tutaj na, na wykres naszego Bitcoina, to nie jest tak źle, jakby mogło być. Trochę nam tutaj już, trochę tutaj już odbijamy od, od dna. Z tych czterystu tysięcy dolarów, gdzie jest nasz teraz taki największy support, czyli linia wsparcia, odbiliśmy do czterystu trzech tysięcy teraz sześciuset dolarów. I teraz tak, są, mogą być dwie opcje. Albo to jest właśnie korekta, gdzie potrze-, gdzie potrzebujemy nadal w dół tam do trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, ale to jest krótkofalowe i od tego odbijemy znowu wyżej. Albo tak właśnie mamy ten nazwany double top, czyli potrzebujemy już, czyli po prostu hossa się skończyła i potrzebujemy ciągle, i potrzebujemy już w dół. Słuchajcie, tego nie wie nikt. Ja sobie ustawiłem personalnie, że gdy dojedziemy do trzydziestu ośmiu, trzydziestu dziewięciu tysięcy dolarów, automatycznie kupi mi pozycję Bitcoina i wtedy jest duża szansa, że rynek odbije, przynajmniej na jakiś czas i sobie też na tym zarobię. Ale jeżeli popłyniemy niżej, no może być to według mnie taka przesłanka, że faktycznie ten double top istnieje i potrzebujemy nadal, nadal w dół i po prostu jest to koniec hossy, a początek bessy na rynku kryptowalut. Jednak co przemawia mocno na korzyść rynku krypto, to w obecnej sytuacji i może jakby naprowadzać nas na myślenie, że jednak może jeszcze nie czas na panikę, jest fakt, że sieć I M C, Poszerzy swoje kryptowalutowe horyzonty poza Bitcoina. Tutaj widzimy fajny, bardzo, bardzo fajny tytuł. I rozpocznie akceptację innych rodzajów cyfrowych tokenów do płatności online za bilety i koncesje. I w sierpniu jakby sieć A M C Entertainment zapowiedziała swoje plany związane właśnie z kryptowalutami i początkowo jakby chodziło tylko o Bitcoina, którym jakby klienci mogli, będą już mogli płacić za kilka miesięcy. Gdy teraz, niedawno całkiem, podczas telekonferencji na temat wyników firmy za drugi kwartał, prezes i dyrektor generalny A M C Adam Aron ujawnił, że do końca tego roku sieć kin zamierza przygotować infrastrukturę do przyjmowania płatności B T C za bilety kupowane online. I jak możemy w artykule przeczytać, ten prezes Adam Aron potwierdził tą decyzję na Twitterze, pisząc, że Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash będą również akceptowane oprócz, jak do tej pory, Bitcoina. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny news. Tutaj mamy, mm, tutaj mamy właśnie o tym. A to jest nasz Adam Aron. I sam artykuł jest z siedemnastego września, czyli tam sprzed sześciu dni i są tutaj jeszcze wykresy wzrostowe przed, przed jakby spadkami, tak więc nie, nie ma tutaj się czym sugerować. Natomiast autor faktycznie jakby dobrze punktuje fakt, że PayPal i Square już wcześniej dały jakby swoim klientom możliwość kupowania i sprzedawania i przechowywania bitcoina, a także opcję transakcji kryptowalutami. I posunięcie A M C to faktycznie według mnie świetny jakby zabieg taki marketingowy, ponieważ akcje A M C stały się faworytem wśród społeczności Wall Street Bets, czyli tam na Reddicie ta nasza społeczność, która wtedy jakby pompowała GameStopa. I akcje wzrosły firmy w tym roku ponad dwa tysiące dwieście trzydzieści procent z dwóch dolarów do czterdziestu siedmiu dolarów, także naprawdę mega, mega dobrze. I traderzy odpowiedzialni za ten short taki squeeze mają silną grupę zwolenników kryptowalut, więc jest to ukłon w stronę jakby lojalnych inwestorów detalicznych A M C. I firma cały czas kontynuuje pracę nad rozwiązaniami, które są niezbędne, aby tego płatności, aby tego typu płatności mogły być sprawnie realizowane, chociaż większość tych osób, które jakby cieszyły się z zapowiedzi tej firmy, to zwolennicy, o tutaj mamy, y, to zwolennicy Doge, Dogecoina, który byli, którzy byli jednak delikatnie mówiąc zawiedzeni brakiem tego coina wśród zapowiedzianych kryptowalut. I sam również byłem zdziwiony, że firma nie będzie jakby próbowała zyskać grona fanów Dogecoina, które znacząco urosło na głównej mierze dzięki jakby Muskowi, Elonowi Muskowi i tak dalej. No ale wiadomo, to jest jednak shitcoin i mimo wszystko, jeżeli uda się zrealizować plan wprowadzenia kryptowalutowych płatności przez sieć A M C, to będzie naprawdę to duży, duży, fajny argument, że ten rok zapisze się w historii i ze strony takiej fundamentalnej może to być właśnie taki zabieg, że jednak to nie jest jeszcze koniec hossy, bo naprawdę też newsy są I złe, i dobre. Jakby się to trochę wyrównuje, także nie jesteśmy jeszcze aż tak bardzo przekreśleni. I generalnie te spadki często bywają dość przerażające, zwłaszcza gdy spada krypto, w które jakby sami zainwestowaliśmy i na naszych oczach z portfeli uciekają nam pieniądze, na które niestety ciężko pracowaliśmy, ale na spadkach można również naprawdę sporo zarobić, jeżeli podchodzimy do tego z zimną jakby głową i nie dajemy się ponieść emocjom. I gdy widzimy takie spadki jak teraz, to zawsze sobie zadajmy pytanie, gdzie jakby teraz li- leży nasza linia wsparcia, gdzie są potencjalne trzy takie najbliższe linie wsparcia. W takim momencie kupujemy walutę po często śmiesznie niskiej cenie i możemy sobie spokojnie czekać, aż cena się znowu odbije i wróci do poprzedniego poziomu, albo jeszcze wyżej, zaliczając przy tym spore, spore, wzro- spore wzrosty. I nierzadko się zdarza, że jakiś coin właśnie spada o te dziesięć, piętnaście, nawet dwadzieścia procent w ciągu dnia nawet, albo dwóch. Jednak w ciągu dnia czy dwóch nadrabia on to z nadwyżką i tak naprawdę w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin wyciągniemy nawet dwadzieścia procent zainwestowanej kwoty. I pamiętajmy, że też duże spadki cenowe na rynku krypto dzieją się tak naprawdę cały czas i okazji na zrobienie na spadkach jest naprawdę sporo i myślę, że aktualna sytuacja z Evergrande jest chyba najprostsza zasada: kup tanio, sprzedaj drogo. No, ja mam czasem z tym problem, ja czasami właśnie kupuję drogo, sprzedaję tanio, ale już staram się jakby do tej mojej strategii inwestycyjnej stosować, żeby właśnie takich tutaj wtop nie popełniać. I dużo osób, z którymi rozmawiałem, ma tak samo jak i ja, że w przeszłości miała sytuację na zasadzie, że tam coin spadł o te dziesięć procent, kupiłem go w przypływie emocji, po czym cena zaczęła dalej spadać o te dziesięć, piętnaście i w panice sprzedałem wszystko, a po prostu okazało się, że po paru dniach cena wróciła do, do normy. Także według mnie taką podstawą jest po prostu jakby mieć tą psychę, jakby nie inwestować całego swojego portfolio, kapitału w jedną kryptowalutę, bo potem się za bardzo stresujemy, nie podchodzimy do tego na chłodno. Nagrałem cały filmik o takich moich wpadkach, y, inwestycyjnych w kryptowaluty, gdzie tam naprawdę straciłem masę, masę pieniędzy, to było już w, to było już w setkach tysięcy złotych. Ale jeżeli trzymamy się tego naszego planu, który, który, który sobie uprzednio jakby zbudujemy, naprawdę większość tych takich wtop możemy fajnie ominąć. I najlepiej jest właśnie stworzyć sobie plan, powiedzmy, że plan zakłada, że mamy odłożone dziesięć tysięcy złotych w razie gdyby Bitcoin spadł i byłaby to okazja na inwestycje. Powiedzmy, że aktualna cena Bitcoina to jest tam te czterdzieści trzy tysiące dolarów, więc sobie tak rozpisujemy, że jeśli cena spadnie do tych czterdziestu tysięcy, inwestujemy dwa i pół tysiąca, jeżeli do trzydziestu ośmiu tysięcy, inwestujemy pięć koła i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu mieć to jakoś takie fajne, fajnie rozdzielone i po prostu uśredniamy sobie w dalszym ciągu cenę raz za razem. I generalnie istnieje naprawdę sporo metod na takie zarabianie na spadkach, czy to wyczekiwanie najniższej ceny i kupno, czy też shortowanie, i każda z tych metod cechuje się większym lub mniejszym ryzykiem, ale tak jak już wspominałem, najważniejszą kwestią podczas inwestycji jest właśnie wcześniej ułożony plan, bo bez niego często będziemy popełniać podstawowe i głupie błędy oraz po prostu tracić nas, nasz kapitał. I słuchajcie, Mam nadzieję, że ten filmik był chociaż trochę informacyjny, taki trochę, wiecie, bardziej merytoryczny i że przypadł wam do gustu. Jeżeli tak, to dajcie suba pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, co sądzicie, że ile Bitcoin będzie warty pod koniec tego roku oraz koniecznie obejrzyjcie kolejny film z tej kategorii. Teraz wam się on wyświetla na, teraz on się wam na ekranie wyświetla. To wszystko z mojej strony. Cześć.